Witam was bardzo serdecznie, jestem Disowskyy, właśnie mnie tutaj bombardują bardzo nieładnie. A ja właśnie w tym miejscu mniej więcej skończyłem ostatnim razem, a ostatnim razem skończyłem w miejscu, gdzie wyszedł, o, właśnie nasz główny bohater, który będzie mi przeszkadzał znowu. Podlewelowałem się trochę, mam nadzieję, że tym razem mi to o wiele szybciej pójdzie i łatwiej. Znaczy, o ile w ogóle tym razem mi się uda to zrobić. Ale wam zaufam, według niektórych z was można ten jego laser blokować tarczą, więc jeżeli będzie taka okazja, to na pewno to sprawdzę i dziękuję za rady, bo pewnie ta rada nie jest w żaden sposób fałszywa. Blokowało się kontrolem. Okej, kontrolem się blokowało, bo już zapomniałem, tak dawno nie grałem w Castle Crashers. Teraz ciągle moch, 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 moch. Niektórzy maniacy już mają tam full level, ale ja tutaj biję teraz moim słodkim, nowym zwierzaczkiem. Nie wiem, czy już widzieliście pana nietoperka. Ja jestem nietoperek! Ups, i spadłem. I przetestujemy. A, dziękuję wam za radę, rada bardzo przydatna. Teraz tylko trzeba tego gnojca tu zabić. Widzicie, jak mu już oczy łzawią. Tylko ci będą mi najbardziej tu przykazali. Jak widzicie, wbiłem sobie chyba 3 levele więcej niż powinienem mieć, bo tyle. Ups. Teraz naprawdę nie mogłem tego zablokować, zaufajcie mi. Wbiłem sobie tam dodatkowy level, wybrałem sobie inną broń i teraz myślę, że będzie wszystko easy. No nie. A idź. A! Udało się. Na czas! Na czas! No nie, jeszcze mnie zdupił stąd. Nie, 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 nie. To nie miało tak być. Ale ja się tak łatwo nie poddam. I im dupię. Okej. Okej. Teraz na spokojnie. No i znowu zapomniałem stopera włączyć. Disty. Matole. Idź. Ła! Jakim cud... Puściłem tarczę przez przypadek? Czyżby to się mogło stać? Nie mówcie mi tylko, że znowu coś stanie się stało przedtem. A! Tym razem przejmuję tą tarczę na siebie. No i dupa! Znowu się stało to samo. Przejdzie to, dobra, z tym mamy po problemie. Teraz szybko tylko zabrać dużo życia. Karabin maszynowy. Łuk angielski. I jazda. Jest, udało się. Wygraliśmy z nim już. Gień. Dan, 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 dan. Skaczący. Mogę się tego spodziewać. To jest taka typowa scena z różnych filmów i gier komputerowych, gdzie nasz bohater, jadąc na pociągu bądź czymkolwiek innym, właśnie ląduje w ten sposób. O Jezu, znowu z nimi muszę się tu bawić. Nienawidzę tych bomb. Nienawidzę w ogóle przeciwników w tej grze. Są bardzo, ale to bardzo, jakby to powiedzieć, brzydcy. Ten, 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 ten. W ogóle znowu te glutki tutaj są. Patrzę na moje nowe komba. W ogóle, co ty chcesz? Dawaj te pieniądze! Daj pieniądze, biedaku! Umysł biedaka pozostanie biedny. Ho, ho, ho.
Na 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 na. <laughs> Ten ode mnie ucieka non stop. Okej, idźmy dalej. Go Diligence. Diligence? To kareta, nie diligence. Myślę, że lepiej byłoby, jakbym poszedł od razu w prawą stronę i najpierw tych stąd wybił. Żeby nie było takich... O, <laughs> już nie żyją. O, pieniądzki. O, spadać mi stąd! Ho, ho, ho. Jak chodzi o pieniądze, to wszyscy tu się muszą pchać. I już spadają stąd. Teraz tu ich jest więcej. Widzicie, to jest moje piękne combo, którego się nauczyłem. Na, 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 na. <laughs> I co teraz? Nic mi nie zrobicie, gnojce. Pół. O nie, nie, moje pieniążki. Moja pieniążek. Kali chce pieniążek, Kali chce złoto. Szkoda, że ten wampir nie dodaje mi tutaj życia, kiedy oni dostają po dupie. Byłoby to świetne. O, musiałem akurat w ten sposób skoczyć. Chodź tutaj. Ciebie nie chcę. O nie, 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 pieniążek. <laughs> I co teraz się śmiałeś? Teraz ja się mogę z ciebie śmiać. Ho, ho, ho. Co tu chcę jeszcze? Już po tobie, zią. No i dupa, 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 dupa. Ale myślę, że szybko ich tu zniszczę. O, jeszcze dostałem tu ładną rzecz. W postaci... Zapomniałem, jak to nowo się nazywał. What? Techno. Techno. Myślę, że będzie szybkie, skoro ich jest tylko... Aha, nie jest ich tylko dwóch? Nie! Tak nie chcę dostawać w dupę. A i co, znowu chcieli mi pieniążki ukraść? Ja się tak nie dam. Ojeju, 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 ojeju. Uciekać trzeba. Nie, zginąłem. Wybaczcie. Dobra, ja już wróciłem w tym samym miejscu, gdzie zginąłem jestem. Heh, oszczędziłem wam tego oglądania, jak znowu dostaję po dupie tam. Ważne jest teraz, żeby tutaj wziąć sprint. Widzę, że się sklatkowało wszystko. I tak właśnie ich tutaj wszystkich wziąć. Tak samo z drugiej strony zrobię. I raz, bo tak trzeba się pozbyć tych glutów tutaj teraz. No to będzie najłatwiejszy sposób, tak mi się zdaje. Ojć. No. Teraz ich ładnie tu w dupie. Teraz jeszcze jednak ich ładnie nie walnę, bo tutaj trzeba będzie tych się pozbyć zaraz, jakimś cudem. Ojć, dostałem. O, jedziemy stąd, jedziemy stąd. A, teraz mogę sobie spokojnie tutaj ich rozwalić. Mam sprint, mam sprint i wszystkich naraz niszczę. Jak chcę. I żarcie to od razu dostałem. No i co teraz zrobisz? Ha, pieniążki są moje. Sorry, man. O, bomba, bomba. Ojć. O, nie dostałem bombą przynajmniej, to jest to. Z tymi będzie teraz bardzo łatwo, teraz ich tylko podbiję i będzie z głowy. I nowy level. O, i dostałem. Idźmy stąd. Idźmy już stąd. Kończmy tą rozgrywkę, waś pan. Z tymi rycerzami Jedi. Idźmy do przodu. A z przodu będzie?
Wychodzimy z jaskini, yo. O, teraz mówiłem, naprawdę będzie jak Gwiezdne Wojny. O ile poznajecie tą scenę z Gwiezdnych Wojen, Qui-Gon Jinn i Obi-Wan Kenobi walczący z Darthem Maulem i te ściany. Więc teraz pewnie Qui-Gon gdzieś tutaj jest, albo jednak nie. Ale to jest niepotrzebne, naprawdę. Oni naprawdę sugerowali, że ja się tutaj skuję na tym. No i co? I tu już mi nic... Ojeju! Oj, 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 a ja mam tak dużo życia, więc mogę sobie pozwolić na dużo. Albo jednak wolę sobie zostać na następne walki, bo nie wiem, jak długo będę musiał czekać na kolejne życie. A, na przykład dostałem teraz banana. Banana. Dan, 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 dan. Dobrze, już jest po nich. Idziemy dalej. A, i znowu są blisko. Tego tutaj od razu zniszczę, póki mam okazję. Giń. Knockout! KO! Teraz na tym tak zrobimy. Albo nie! Trzeba będzie wziąć Speeda i ze Speeda wziąć tych. Teraz ładnie tutaj dostaną. Wszyscy dostaną naraz. I to będzie bardzo szybka akcja, moi drodzy. Ja zapomniałem znowu wcisnąć start. Jak ja jestem boski. I sprint. I wszyscy macie latać tutaj, latać macie. Długo jeszcze mam was tak bić wszystkich. Niepotrzebne jest tutaj dawanie im tyle życia, skoro ja mam takie skille. O, to jest bardzo interesujące. Ja ciągle latam. Odciąłem mu głowę. Idź mi stąd. I co nie zwróciłeś mnie bombą, gnojcu. Prądowy miecz. No idź. No nie, i znowu dostanę tą bombą. Debilizm, kretynizm i tak dalej. A. I co? Ojdź. A, o, <laughs> jeszcze jabłko tutaj było. Może tu coś będzie? Nie, w tym nic niestety nie ma. A niestety tylko jabłko dostałem. Szkoda. O, co to jest? To ten boss jakiś? Czy ja wiem, czy mam się przed tym jakoś chować? Czy mam płakać ze śmiechu? O, jednak to nie był żaden boss. Jakieś popierdółki były.
Coś mam mało życia, może by się przydało, żeby ktoś mi coś tutaj rzucił. Co to jest? Nie chcę tego, ja chcę mój młotek z powrotem. Plus 3 do siły dostanę od tamtego młotka mojego, więc wolę to. Co my tu mamy? O, laska. Ojeju, jak płaczę, jak płaczę. O, trumna. <laughs> Ciekawe, kto w niej jest. Ojć. Oj, co to? Wiecie co, ja wolę na razie nie ryzykować i nie spadać. Czy ja mogę jego wszystkie ataki blokować tarczą? O, chyba jednak nie mogę. Więc postaram się... Ojć, co on robi? Ciekawe. Oj! <laughs> 5 shurikenów, okej. 5 shurikenów na razie daję. Naj! Dobrze, trzeba się tutaj trzymać ostro. Będę w ten sposób najlepiej w niego bił. Myślę, że tak będę miał największe szanse z nim wygrać, mam tyle życia. Dobrze, skocz tutaj do mnie, ziomek. Dupa. Dupa. <laughs> Chyba przegrał. Do zobaczenia za chwilę. Dobrze, moi mili, ja już jestem z powrotem. Już wróciłem do tego miejsca, gdzie mnie boss zaatakował. Ja tym razem się z tej strony ustawiał, bo widzę, że da się tutaj chodzić podczas cinematic. A masz! Mam więcej życia tym razem, bo przeszedłem to w zadziwiająco szybkim tempie. Chyba shurikeny teraz będą? Nie, nie ma jeszcze. O, teraz będą shurikeny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. Podejdź, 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 podejdź bliżej, jeszcze zią. Uciekać! <laughs> Dobra, to był zły pomysł. Wow, wow. Ludź, shuriken, shuriken. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj, czy to był zły pomysł? Tak będzie chyba najlepiej go bić. Albo i nie. Jabłko! Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. O, jest, dobrze. Zdążyłem na czas. Uciekaj! <laughs> Nie udało się. Dobra, do góry uciekał. O, to jest myśl. To jest myśl, słuchajcie, chyba go zbugowałem trochę. Ojć! No to jest dobre, teraz sprawdzimy, jak to działa. O, działa idealnie. Myślę, że w ten sposób będę go bił mocno. Ostatni shuriken. Ups, what the fuck? Chyba dostał rage'a jakiegoś. Dobra, zabiłem go. <laughs> Do lawy spadł. Top się tam, gnojcu. Sądzę, że... <laughs> Okejka! Wiecie, co to znaczy? To chyba znaczy, że trzeba coś zrobić pod filmem. Nawet wam to boss powiedział. Co pierwsze, laska czy on? Czy skarb? Chyba skarb jest pierwszy. Dużo skarbu, dużo skarbu, dużo rubinów i wszystkiego. Nie mam na szczęście tych tutaj smigoli, co latały przedtem, więc mogę szybciej wszystko ładnie tu sobie zebrać.
Masz tutaj, baby. Nie ma to jak schowanie się przez hełm. Myślę, że możemy iść dalej. Wyruszyć w kolejną naszą przygodę. Zanim skończymy odcinek oczywiście. Idziemy? Tutaj mamy iść, tak? Okej. To jest niby to. To jest niby teraz jesteśmy tutaj, tak? Tam były jakieś dalej przejścia, co miałem tam możliwość iść? What the fuck is this shit? To są te takie dziwne dziwadełka, co przedtem ja rozwalałem, ta? Ale chyba dostałem trochę od nich. Chyba teraz dopiero pokazały swoje prawdziwe oblicze i pokazują mi swoją moc. Wcześniej mi tamte nie pokazywały. Ciekawe, ile życia mają. No nie! Widzę, że będę musiał uważać na takie, o, tutaj, takie łony, żeby mi później nie atakowali. O, głowę mu odciąłem, jaka szkoda. O, na czas przeszedłem. Ła! Więcej takich gówien mi tutaj dajcie jeszcze. Teraz będą mi tymi kulami walili znowu. O, no swędzi, no swędzi. Dobra, z tym będzie już problemy. O, teraz trzech naraz będę mogli zbić ładnie. Ale dostali, ale dostali, ale latają. Tam, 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 tam. Pff, ale wywaliło mnie do góry. <laughs> Ich też wywala, to jest plus. Teraz mogę ich przynajmniej mocno, ale to mocno rozwalić. Chyba widziałem, jak magii ktoś zaczął tu używać. Ła! Wow, okej. Kolejny. Na razie trzeba... O! Chyba tego jeszcze nie mam rozwalać, tak sądzę. Myślę, że zaraz tu jakiś boss wyjdzie z tego. Aj, swędzi nosek. O, jeszcze więcej tu jest. Dostałem kanapkę. Kanapka jest nowe. What the fuck? Ho, ho, ho! I co teraz mi zrobisz? Nie mam żadnego kombo niestety. Zobaczymy, co zrobię na siłę. Dostał mocno. Oj nie, już koniec. Jeszcze jedna kanapka tu jest. Wezmę jeszcze jedną. Tą też jeszcze wezmę na później sobie. Może coś się tu fajnego będzie działo zaraz. Za tymi drzwiami. Aha, już wiem, po co mi ta kanapka. Ho, ho, ho! Dobra. Myślę, że po to mi jest ta kanapka. Spadła mi stąd. I co teraz? Idziemy dalej. Może jakiś gnojec tu zaraz wyskoczy na nas? Ale wiecie, dzieci, nie bierzcie nigdy sterydów, takich jak nasz bohater. Co myślicie, użyć czy nie użyć kanapki? Ja myślę, że jeszcze poczekam z użyciem kanapki. Do pewnego momentu. No i dupa. I dostaję po dupie znowu. No nie!
Dlaczego na mnie tak byli dziwnie? Hehehe! Hehehe! I co teraz? Teraz to mi nic nie zrobisz, mam nowy level, więc... Siema, siema, jestem Dis. Ta tarcza to wygląda bardziej jak mój naramiennik. Okej, już nie. Ale zaraz skończymy odcinek. Gdyż jest 15 minut nagrywania. Wow. Głowa ścięta i możemy iść dalej. Jeju, ile tego jeszcze ma być? Przejdźmy to jak najszybciej, bo jestem głodny i czeka na mnie obiad. O! No! Jazda! Nie róbcie mi tego teraz! Kryta dostałem jakiegoś. O, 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 o. Dobrze. Mimo wszystko i tak musiałem skończyć, bo już jest ten czas, ale mam nadzieję, że się zobaczymy w kolejnym odcinku Castle Crashers, więc na razie was żegnam i mam nadzieję, że obejrzymy resztę, jak obejrzycie, jak gram w kolejnym odcinku Castle Crashers. Mam nadzieję, że pójdzie mi o wiele lepiej i zacznę dokładnie tego momentu, gdzie zginąłem, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku Castle Crashers. Grał dla was disowskyy. Pow!